Łaska wam i pokój od Jezusa Chrystusa, który jest świadkiem wiernym, pierworodnym z umarłych i władcą nad królami ziemskimi. Jemu, który miłuje nas i który wyzwolił nas z naszych grzechów przez swoją krew i uczynił nas rodem królewskim, kapłanami Boga i Ojca swego, niech będzie chwała i moc na wieki wieków. Amen. Podstawą naszych dzisiejszych pasyjnych impulsów jest fragment Ewangelii według Mateusza, rozdział dwudziesty szósty, od trzydziestego szóstego do czterdziestego szóstego wiersza. Słowa zatytułowane Jezus w Getsemane. Wtedy idzie Jezus z nimi do ogrodu zwanego Getsemane i mówi do uczniów: siądźcie tu, a ja tymczasem odejdę tam i będę się modlił. I wziął z sobą Piotra oraz dwóch synów Zebedeuszowych i począł się smucić i trwożyć. Wtedy mówił do nich: smętna jest dusza moja aż do śmierci. Pozostańcie tu i czuwajcie ze mną. Potem postąpił nieco dalej, upadł na oblicze swoje, modlił się i mówił: Ojcze mój, jeśli można, niech mnie ten kielich minie. Wszakże nie jako ja chcę, ale jako Ty. I wrócił do uczniów i zastał ich śpiących. I mówił do Piotra: tak to nie mogliście jednej godziny czuwać ze mną? Czuwajcie i módlcie się, byście nie popadli w pokuszenie. Duch wprawdzie jest ochotny, ale ciało mdłe. Znowu po raz drugi odszedł i modlił się, mówiąc: Ojcze mój, jeśli nie może mnie ten kielich minąć, żebym go pił, niech się stanie wola Twoja. I przyszedł znowu i zastał ich śpiących, bowiem oczy ich były obciążone. I zostawił ich znowu, odszedł i znów modlił się po raz trzeci tymi samymi słowami. Wtedy przyszedł do uczniów i mówił do nich: śpijcie dalej i odpoczywajcie. Oto nadeszła godzina i Syn Człowieczy będzie wydany w ręce grzeszników. Wstańcie, pójdźmy. Oto się zbliża ten, który mnie wyda.
Miłosierny Ojcze w niebie, Tobie z głębokości naszych serc dziękujemy za to, że możemy w pokoju i komforcie gromadzić się jako bracia i siostry przy Twoim świętym Słowie, które jest prawdą. I prosimy Ciebie o Twoje błogosławieństwo dla tych kilku myśli, które tutaj za chwilę będą mogły wybrzmieć. Amen. Siądźcie, proszę. Boże, proszę, pozwól, pozwól, by stał się tym, kim mógłby być. Pozwól mu żyć. Takimi słowami modlił się ojciec przy łóżku swojego umierającego jedynaka. Modlił się żarliwie przez wiele godzin, ale choroba nie ustępowała. W pewnym momencie ojciec pochwycił pełne smutku spojrzenie lekarza i zrozumiał, że dla dziecka nie ma już żadnej nadziei. I wtedy przyszła mu do głowy ta dziwna myśl. A może tak będzie lepiej? Może Bóg pragnie ustrzec jego syna przed jakimś strasznym losem. Przez chwilę bunt i pokora walczyły w sercu tego człowieka, ojca. Spojrzał z miłością i z tęsknotą na twarz swojego jedynego syna. Twarz była spokojna, piękna. Trudno będzie go oddać. Oj, bardzo trudno. Mężczyzna zacisnął pięść i jeszcze raz wypowiedział swoją prośbę do Boga. Boże, pozwól mu żyć! Dziecko wyzdrowiało. Po kilkunastu latach od tamtej chwili chłopak, teraz już dorosły mężczyzna, trafił na szubienicę. Osądzono go za wiele przestępstw, których się dopuścił, i skazano go na śmierć. Ojciec daremnie prosił syna, aby ten wyraził skruchę i prosił sędziego o litość, ale syn wolał stryczek. Wkrótce po egzekucji matka chłopca rozchorowała się i umarła z żalu. Ojciec został na świecie zupełnie sam. Jeśli jako wierzący ludzie nie jesteśmy w stanie pogodzić się z wolą Boga, to grozi nam bardzo wielkie niebezpieczeństwo. Tym niebezpieczeństwem jest to, że może się wypełnić nasza własna wola.
Ktoś mi kiedyś powiedział, że jak Pan Bóg chce kogoś bardzo pokarać, to spełnia wszystkie jego marzenia, wszystkie jego fantazje. Ale wierzący człowiek, kiedy się modli, to musi pamiętać o tym, że kiedy prosi o odsunięcie jakiegoś kielicha bólu, doświadczenia, dyskomfortu, goryczy, pamięta o słowach Jezusa, który modli się w ogrodzie oliwnym. Boże, nie jak ja chcę, ale jak Ty. Siostry i bracia w Jezusie Chrystusie, spójrzmy na ostatnie zdanie naszego dzisiejszego fragmentu z Ewangelii według Mateusza. Jezus mówi tam takie słowa. Wstańcie, pójdźmy już. Oto zbliża się ten, który mnie wyda. Ten, czyli kto? Wiemy, że chodzi o Judasza. Wiemy, że Judasz to jest ten, którego imię znaczy chwała. Chwała Panu Bogu. Jak tak przestudiujemy to życie i świadectwo Judasza, to możemy łatwo stwierdzić, że Judasz w oczach kolegów, apostołów, uchodził za nienagannego, za sympatycznego. Zobaczcie, podobnie jak koledzy, Judasz zrezygnował ze wszystkiego, co posiadał, żeby pójść za Jezusem, żeby odpowiedzieć na Jego wezwanie. I dokładnie tak samo jak koledzy, Judasz głosił Ewangelię i dokonywał cudów. I teraz pytanie, czy któryś z kolegów apostołów Judasza mógłby podejrzewać go o, no właśnie, o hipokryzję, o dwulicowość, o zdradę? Kiedy podczas ostatniej wieczerzy Jezus Chrystus wypowiada słowa: zaprawdę powiadam wam, że jeden z was mnie zdradzi, to zobaczcie, nie ma żadnego apostoła, który mówi: Panie, chodzi ci o Judasza? Chodzi ci o Judasza. Żaden z apostołów tego nie robi. Wiecie, czego nas to uczy? Że być najbliżej Jezusa, być najbardziej bogobojnym człowiekiem, świadectwem, obrazem Jezusa w świecie. Tak wielu ludzi może o mnie myśleć, mówić, podawać dalej. Ale to nigdy nie oznacza i to nigdy nie jest dowód na to, że jestem Chrystusowi wierny.
Smutne, ale prawdziwe. Pamiętajmy o Judaszu. W naszej dzisiejszej Ewangelii Jezus mówi odrobinę wcześniej takie słowa. Siądźcie tu, a ja tymczasem odejdę tam i będę się modlił. I wziął z sobą Piotra oraz dwóch synów Zebedeuszowych. Widzimy tutaj bardzo wyraźnie, że Jezus w taki stopniowy sposób opuszcza tych, których kocha. I można by powiedzieć, że no, w jego sytuacji to była jakaś próba radzenia sobie z faktem, że już za chwilę będzie trzeba odejść i zostawić tych, których się kocha. Więc poszedł ze wszystkimi, tych zostawił tutaj, wziął z sobą trzech, tych też zostawił. I potem poszedł sam. Ale to jest jeszcze nic, bo za chwilę ci, których Jezus tak najbardziej ukochał, oni go opuszczą. A w finale, którym będzie Golgota, zostawią go zupełnie samego. Jezus mówi w dzisiejszej Ewangelii: nie mogliście jednej godziny czuwać ze mną? Jednej godziny. Wszyscy śpią. Wszyscy poszli w kimę. Zobaczcie, nawet Piotr. Myślę, że Jezusowi najbardziej było przykro dlatego, że jedyny z jego uczniów, jedyny z dwunastu, który czuwał, który był gotowy, który robił w tym momencie to, co do niego należy, to był Judasz. Jeden, jedyny, który czuwał. Zobaczcie, Jezus w Ewangelii wielokrotnie mówi o czymś wprost. No już prościej się nie da. I nawet mamy taki akcent postawiony przy konkretnych wypowiedziach Jezusa. I mówił to do nich wprost. Bez używania obrazów, jakichś przypowieści, symboli. Mówił wprost. Niebo jest niebieskie, a trawa jest zielona. No nie da się prościej. Ale apostołowie nie rozumieli, co on do nich mówi. Słuchali, słuchali, no coś tam gada. I nieraz było tak, że Jezus kilkukrotnie powtarzał pewne wypowiedzi kierowane do apostołów, a oni dalej nic. I warto pamiętać, że podczas ostatniej wieczerzy, kiedy Jezus mówi do Judasza: idź i czyń to, co masz czynić, to mówi to tylko jeden, jedyny raz. I co robi Judasz? No idzie. Jemu wystarczyło raz powiedzieć, żeby poszedł i zrobił, co miał zrobić. Wiecie, czego nas to uczy? Tego, że diabeł jest pierwszy do słuchania Ewangelii i diabeł jest pierwszy do tego, żeby się tą Ewangelią posłużyć, żeby osiągnąć swoje cele. Własne cele.
Zobaczcie, jak to nas zawstydza. Tak słuchamy tej Ewangelii, słuchamy i czasem nic. Ale diabeł bardzo chętnie zawsze skorzysta, zawsze się posłuży. Jezus mówi w dzisiejszej Ewangelii też takie słowa. Smętna jest moja dusza aż do śmierci. Czyli, czyli ciężko mi dziś na sercu. I będzie mi na tym sercu tak długo, jak będę żyć. Aż do śmierci na Golgocie. I tu trzeba by sobie postawić pytanie, ale dlaczego Jezusowi jest ciężko? To jest takie pytanie, które co roku w okresie pasyjnym wraca do nas. Dlaczego Jezusowi jest ciężko? I takie najbardziej oczywiste odpowiedzi są właśnie takie. No bo jak Jezus bywał wielokrotnie w Jerozolimie albo w okolicy, no to On widział ludzi, którzy byli krzyżowani i którzy konali na krzyżu. Widział tych ludzi, słyszał jęki, słyszał bluzgi, widział obnażone męskie ciała, tak? Sponiewierane, obnażone. Dlaczego Jezusowi jest ciężko na sercu? Bo wiedział, że jak będą go przybijać do krzyża, to będzie bestialsko boleć? No wiedział o tym. Ale to nie dlatego, bo mu ciężko na sercu. Nie. Jezusowi było ciężko na sercu, bo wiedział, że umrze najbardziej niegodną śmiercią specjalnie dedykowaną dla największych zbrodniarzy, dla gwałcicieli, dla morderców? Nie. Bo to nie lęk czy strach przed śmiercią i bólem były przyczyną tego, że Jezus Chrystus, cieśla z Nazaretu, wcielony Bóg, mówi: mam ciężko na sercu. Ciężko mi. I trzeba sobie postawić pytanie i bardzo wyraźnie na nie odpowiedzieć. Co tutaj jest prawdziwym ciężarem, dramatem i tragedią Jezusa Chrystusa? Zobaczcie, odkąd istnieje chrześcijaństwo, to wielu ludzi w ramach tego chrześcijaństwa albo za to chrześcijaństwo było torturowanych, wielu ludzi było katowanych za wiarę w Boga, za wiarę w Jezusa Chrystusa. I wielu z tych ludzi, choć sami się tego nie spodziewali, było w stanie przetrwać i przeżyć działania oprawców i nawet zachować wiarę. Dalej, wielu ludzi z imieniem Jezusa na ustach poszło na pewną, niegodną nieraz i bolesną śmierć. Jezus modli się: Ojcze mój, jeśli można, niech mnie ten kielich minie. Jezus nie prosi Boga o to, żeby nie bolało i żeby nie było niegodnie. Przecież to jest dorosły facet, który ma świadomość swojej siły.
swojego honoru. Ma silne poczucie misji, obowiązku. Idzie na śmierć, bo po to przyszedł na świat, żeby pójść na śmierć. No to pytanie, co tu jest prawdziwym ciężarem, dramatem i tragedią Jezusa Chrystusa? Zobaczcie, Jezus Chrystus jest i pozostanie na zawsze jedynym człowiekiem w historii ludzkości, który doświadczył, jak to jest stać się grzechem i przekleństwem całej ludzkości. Jeden, jedyny. Grzech i przekleństwo wszystkich ludzi. Bez wyjątku. Ciężko mi na sercu. I teraz, kochani, takie krótkie ćwiczenie. Wyobraźcie sobie albo przypomnijcie sobie swój najcięższy, najgorszy, najbardziej niekomfortowy, najbardziej nieżyczliwy i najbardziej bolesny dzień w swoim życiu. Albo jakiś moment. Przypomnijcie sobie. I teraz pomnóżcie to przez miliard. Albo przez dwa miliardy, albo przez dziesięć miliardów. Ile chcecie. Przez jakąś totalnie kosmiczną sumę. Liczbę. I to jest nic w porównaniu z tym, co odczuwa Jezus, kiedy mówi: ciężko mi na sercu. Jezus mówi: Ojcze mój, jeśli można, niech mnie ten kielich minie, wszakże nie jako ja chcę, ale Ty. Jak spojrzymy do Ewangelii według Łukasza, to Łukasz zostawia nam te słowa Jezusa i dodaje do nich słowo wola. I te słowa brzmią wtedy tak. Ojcze, jeśli chcesz, oddal ten kielich ode mnie. Wszakże nie moja, lecz Twoja wola niech się stanie. I zobaczcie teraz, bardzo dużo zależy od tego, w jakim tonie człowiek będzie wypowiadać te słowa. Niech się spełni Twoja wola, nie moja. Te słowa mogę wypowiedzieć w tonie jakiejś bezradnej rezygnacji, jak człowiek, który nie ma żadnej nadziei. Mogę je powiedzieć tak. No niech się spełni Twoja wola, nie moja. Ja mogę to zdanie wypowiedzieć jako człowiek, który został zmuszony do tego, żeby się poddać. Te słowa będą dla mnie przyznaniem się do zupełnej klęski. Niech się spełni Twoja wola, nie moja. Ja mogę to zdanie wypowiedzieć jako człowiek, który jest rozczarowany, zawiedziony, jak ktoś, kto nie wierzy w realizację swoich zamiarów, marzeń, celów, jakichś fantazji. Moje słowa mogą wyrażać żal, zmęczenie, gniew, sfrustrowanie, gdyż wiem, że nie jestem w stanie niczego naprawić. I te przykłady pewnie można mnożyć bez końca, ale te słowa mogą też być wypowiedziane z akcentem ufności.
I właśnie tak wypowiada je Jezus. Jak czytamy Ewangelię i czytamy te słowa Jezusa, to o tym pamiętajmy. Jezus mówi tak: wszakże nie moja, ale Twoja wola niech się stanie, Boże. Czego nas to uczy? Jezus się poddaje, fakt, ale On się poddaje miłości, która była gotowa oddać swoje życie, żeby ratować innych, żeby ratować mnie, was, nas wszystkich. Ostatnia myśl. Jest taka historia o tym, jak nowomianowany kapitan marynarki wojennej pierwszy raz dowodził swoim wielkim, wspaniałym, pięknym okrętem. I była burzowa noc i okazało się, że jest pewne światło, które szybko przybliża się do okrętu. Więc ten kapitan marynarki nakazał sygnaliście przesłanie takiej wiadomości. Zmień swój kurs o dziesięć stopni na południe. I bardzo szybko nadeszła odpowiedź. Zmień swój kurs o dziesięć stopni na północ. No ale kapitan był ambitny, był nieustępliwy. Kazał odpisać. Powtarzam, zmień swój kurs o dziesięć stopni na południe. Jestem kapitanem marynarki wojennej. Odpowiedź bardzo szybko nadeszła. To ty zmień swój kurs, ja jestem latarnią morską. My czasem mamy tak jak ten kapitan, zachowujemy się tak jak on. Oczekujemy, że Bóg dostosuje się do moich oczekiwań, do moich planów, celów, marzeń, fantazji. Ale jako wierzący człowiek ja pamiętam o tym, jak modli się Jezus. Wszakże nie jako ja chcę, ale jako Ty. Niech się stanie Twoja wola. Boże, niech się stanie Twoja wola. Życzę wam i sobie, żeby w naszym życiu Boża wola zawsze stała przed naszą własną wolą. Życzę wam i sobie, żebyśmy zawsze byli czujni, żebyśmy zawsze byli otwarci na Boga, na siebie, na drugiego człowieka, na to, co Chrystus mówi mi wprost. Życzę wam i sobie z głębokości swojego serca, żebyśmy zawsze poddawali się miłości. Amen. Przyjmij.